Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z serii Pyszne Inspiracje. Od tego odcinka mam dla Was super niespodziankę. W mojej kuchni zaczną pojawiać się goście. Pierwszym z nich jest Agnieszka Mielczarek.
Cześć, dzięki za zaproszenie.
Cześć! Dzień dobry, to ja dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie do mojej kuchni. E, powiedz mi od razu, czy masz jakieś kulinarne triki, sposoby na radzenie sobie z taką pogodą, jaką mamy za oknem?
E, widzę u Ciebie <laughs> chili, dynię, serek, e, bardzo fajne produkty, rozgrzewające. A co proponujesz z nich?
Tak jest, dzisiaj przygotujemy placki z cukinii e, na dwa sposoby, z dwoma sosami.
Mhm.
E, obydwa będą rozgrzewające.
Mhm.
Pierwszy to sos dyniowy, a drugi taki, czyli łagodniejszy troszkę, natomiast drugi mocniejszy, pikantniejszy, czyli sos chili. Do obydwu z tych sosów dodamy ser kremowy z ziołami w krążku, więc yy, będzie pysznie.
Będzie pysznie. <laughs> E, przyznam Ci się, że mam słabość do chili.
Czyli robisz sos chili.
Tak, jak mogę zrobić, tak.
<laughs> Dobra, to ja biorę się za sos dyniowy, a razem przygotujemy placki z cukinii.
Dobra, super.
Czyli zaczynamy od placków. Tutaj mam dla Ciebie od razu kulinarne zadanie. Proszę bardzo.
Dobrze. Będę tarła cukinię.
E, tak jest, dokładnie.
Dobra, super.
Mamy dwie cukinie. Odkroimy sobie tylko końce, one są wcześniej wymyte, więc
Ja Ci powiem tylko o cukinii, że cukinia jest bardzo fajnym warzywem.
proszę bardzo. Pierwsza.
Wiesz dlaczego? Dlatego, że w ogóle nie pochłania metali ciężkich. Masz dzieci?
Nie, <laughs> jeszcze nie.
<laughs> Wszyscy z nas, którzy mają dzieci, wiedzą, że jakby pierwszym takim warzywem jest marchewka. Wprowadzamy ją do diety.
Tak.
Dużo lepsza byłaby cukinia. Jest znacznie zdrowsza, bo mówię, nie pochłania metali ciężkich, zwłaszcza w tych czasach, w których żyjemy. I te placuszki będą bardzo fajną alternatywą dla wszystkich, którzy lubią zdrowo jeść.
Okej. Pięknie starta cukinia.
Dziękuję.
Teraz <laughs> dodajemy sobie dwa jajka do niej.
Mhm.
One nam fajnie zwiążą konsystencję tej cukinii.
Dobra.
I teraz, żeby nie było to wszystko zbyt płynne, dodamy sobie około dwóch łyżek mąki.
Okej.
Pokroimy sobie miętę na mniejsze kawałki i też dodamy do naszej masy cukiniowej.
Okej.
Ciasto na nasze placki z cukinii jest już gotowe, więc odłożymy je sobie na chwilę, a teraz zajmiemy się sosami.
Mhm. Dobra.
Więc pierwszy sos chili.
Czyli tak jest.
Tak jest, czyli twój sos.
Tak.
E, mamy tutaj blender kielichowy, on będzie mm, zdecydowanie nam ułatwi pracę.
Mhm.
E, potrzebujemy papryczki chili.
Mamy takie duże ile?
Tak jest, tak około pięć. Gdybyśmy mieli mniejsze, to około dziesięć. To ma być, wiesz, rozgrzewające mocno.
Dobra. Ostro. Dobrze.
Tak jest. I teraz y, czyścimy je sobie z, ze środka, czyli usuwamy pestki.
Mhm.
Ok, kolejnym krokiem będzie redukcja octu ryżowego z wodą, a Ciebie poproszę o zblendowanie tego wszystkiego. Dodamy sobie tu jeszcze cukier, żeby przełamać, tak, żeby przełamać jakby ostrość i troszkę wody.
Mhm. Dobrze, czyli sto gramów cukru.
O, myślę, że wystarczy.
Ok.
Reszta wody ląduje w garnku razem z octem. Ocet się zredukował, więc teraz przelejemy sobie zawartość tego o, do naszego garnka.
Mhm.
O, ale pachnie chili. Teraz do sosu dodamy sobie ser kremowy Hochland z ziołami. On delikatnie nam złagodzi ten pikantny smak chili, sprawi, że sos zgęstnieje, a dodatkowo jest bogaty w wapń i białko.
Mhm.
To są dla nas ważne rzeczy, prawda?
Bardzo ważne. Białko jest podstawowym elementem, który uczestniczy we wszystkich procesach życiowych, więc to białko jest szalenie istotne. I wapń. Bardzo często zapominamy, jak ważny jest wapń, bo to nie tylko zdrowe zęby i kości, ale wapń na przykład uczestniczy we wszystkich skurczach i rozkurczach, czyli jak bolą nas mięśnie, to sięgamy po magnez. Zapominamy, że to może być wapń. Ja na przykład gotuję sobie zupę krem po treningu. Szalenie istotne jest białko po treningu i dorzucam sobie właśnie na przykład serek Hochland do zupy. Mojemu dziecku również dodaję do zup kremów e, tego rodzaju serki. Po pierwsze jest smaczniejsza zupa, po drugie zdrowsza. E, Damian, ja jestem rocznik siedem sześć i wiesz co, i pamiętam pierwsze serki Hochland na rynku.
O proszę.
Pamiętam, że miałam swój ulubiony ze szczypiorkiem. I to jest dla mnie takie wspomnienie z dzieciństwa, takiego pierwszego fajnego produktu na rynku, kiedy wiesz, mo- za moich czasów był tylko biały ser i nic poza tym, i żółty czasem.
I ocet na półkę.
<laughs> I ocet i cukier.
<laughs>
A tutaj pojawiły się, wiesz, różne smaczki i tak dalej. Pamiętam, zabierałam trójkąciki z sobą do szkoły i to, był, to jest dla mnie takie, wiesz, wspomnienie.
Tak, tak, tak.
Wspomnienie fajnych czasów.
Nasz sos już jest gotowy. Zobaczcie, on już zgęstniał. O, będzie super. Więc teraz co? Kolejny sos, dyniowy.
Kolejny sos dyniowy.
Ten mój.
Dobra.
<laughs> No to zabieramy się za dynię, czyli bohaterkę tego sosu.
Dobrze?
Pokroimy ją sobie w mniejsze kawałki. Teraz dynia ląduje na patelni z olejem rzepakowym. Na patelnię dodajemy sobie czosnek. Chwilę przesmażymy.
Mm.
Dobry? <laughs>
Pycha, jak w dzieciństwie. Mm, naprawdę. Słuchaj, to, jest, to są smaki z dzieciństwa, których się nie zapomina.
Tak jest, to prawda. Dobra, teraz tutaj dolejemy sobie troszkę mleka kokosowego.
Bardzo lubię mleko kokosowe również.
Dzisiaj same rzeczy wybrałem, które lubisz.
Naprawdę, wiesz, ale w stu procentach.
<laughs>
Jeszcze dodajesz kumin potem i bulion, nie, no to jest absolutnie y, moje smaki.
I bulion, tak jest. Dobra, teraz to y, chwilkę nam się y, zagotuje i będziemy blendować.
Mhm.
Ok, to teraz dajemy sobie do miski. Ładnie nam się dynia rozpadła.
Nie no, pachnie obłędnie ten twój sosik.
I teraz tak, dodamy sobie tutaj jeszcze natkę pietruszki.
Mhm. Czy muszę ci dodawać, że to jest doskonałe źródło żelaza? <laughs>
<laughs> Musisz, musisz, bo to nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich, którzy nas oglądają.
Naprawdę. Natka pietruszki codziennie w diecie. Słucham?
Okej, to dla wszystkich informacji, które nas, którzy nas oglądają.
Tak, tak, tak.
Dobra, więc teraz sobie to wszystko blendujemy. Ok, teraz na patelni dodamy sobie ser kremowy Hochland z ziołami.
Dobrze.
On dodatkowo nam wzbogaci smak dyni.
No, zdecydowanie.
No to smażymy nasze placki. Poproszę Cię o olej rzepakowy tutaj troszkę.
Dobrze?
Taką większą troszkę, jeszcze, jeszcze.
Wiesz, ja oszczędnie, ale okej.
<laughs> Okej, już starczy.
Będziemy odsączać.
Tak jest, będziemy odsączać. Nie będzie się tak przyklejał te placki, nie będą się przyklejały.
Wiem, wiem, wiem. Oczywiście.
No to co? Ten upragniony moment <laughs> jedzenia.
Tak.
Próbujemy.
Który pierwszy ty? Dyniowy? Dobra, ja z chili.
Dyniowy. O, to odważna jesteś.
Ja kocham chili.
<laughs>
Pycha.
Mhm.
Ekstra.
Placki są takie delikatne.
Mhm. Jestem ciekawa, e, skomentujcie tam na dole, który sos Wam bardziej smakował.
I oczywiście wypróbujcie.
Koniecznie.
<laughs>
A ja Was zapraszam na mój kanał Jedz Inaczej e, i zaproszę Damiana do siebie.
Hmm.
Zobaczymy, co wymyślimy.
Coś pysznego na pewno. Mhm. Bardzo Ci dziękuję za towarzystwo i przygotowanie tych pyszności.
No ja Ci dziękuję za inspirację, bo sosik nie pomyślałabym.
A widzisz? Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy w kuchni.
Na sto procent.
<laughs> Super, bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Pyszne Inspiracje.